Dziś ułatwię Wam robotę. Będzie o kątach tuningu, będzie o ręcznym przygotowywaniu nart i o tym, jak to wszystko razem musi ze sobą współgrać. A więc zapraszam na materiał. Cześć, tu Tomek Kurdziel z kanału NTN Snow and More. Było pytanie od widza dotyczące serwisu ręcznego. Chodzi o to, że wielokrotnie w naszych materiałach podkreślaliśmy, że raz założony tuning powinien pozostać na nartach do momentu ponownego ich splanowania albo oddania nart do serwisu i że narty powinniśmy ostrzyć jedynie od ich strony bocznej. Dlaczego tak się dzieje, opowiem za chwilę. Przed sobą mam rysunek, który mam nadzieję dobrze widać. Jest to fragment narty. Ja postaram się opowiedzieć, co widzimy na tym rysunku. Otóż widzimy na naszym rysunku ściankę boczną. Ona jest zaznaczona narty. Ona jest zaznaczona tutaj za pomocą flomastra. Ja ten rysunek wykonałem przed chwilą, żeby nie było wątpliwości. Ten duży, ciemny element zakreskowany prawo skośnie to jest ślizg. Natomiast cała reszta rysunku powyżej ślizgu i w lewo od ścianki bocznej to jest konstrukcja narty, która akurat w tym momencie nie ma dla nas najmniejszego znaczenia. Ten element, który widzimy tutaj, jest to schematycznie narysowana krawędź wraz z podcięciem krawędzi. Jak zapewne zauważyliście, nie mam założonego kąta bocznego, no bo już go nie rysowałem, żeby troszeczkę uprościć nasz schemat. Nam dzisiaj chodzi wyłącznie o kąt tuningu od spodu. Otóż narty, które wychodzą z serwisu, czy kupujemy w sklepie, one są przygotowane na maszynie. Przygotowane są w ten sposób, że najpierw wykonuje się pracę polegającą na tym, że narty zostają splanowane, to znaczy ślizgi i krawędzie są w jednej płaszczyźnie. Następnie na same krawędzie zakłada się pewien kąt tuningu po to, żeby narty lżej, łatwiej i lepiej skręcały. I ten kąt tuningu w zależności od rodzaju nart, w zależności od umiejętności, w zależności od przeznaczenia zawiera się, to jest ten kąt, który mam tutaj narysowany, czyli od linii poziomej, która jest przedłużeniem ślizgu, do tego podcięcia, które wykonała maszyna lub serwisant za pomocą pilnika i odpowiedniego prawidła. Ten kąt powinien zawierać się pomiędzy 0,5 stopnia do mniej więcej 2 stopni w zależności od rodzaju nart. Oczywiście 0,5 stopnia narty wyczynowe, na przykład narty do giganta. W dzisiejszych czasach nawet slalomiści troszeczkę mocniej podcinają narty, 0,7 jest też stosowane. 2 stopnie w nartach freeride'owych Jest to mniej więcej maksymalna wartość podcięcia krawędzi, dlatego że jeżeli będziemy podcinać więcej niż 2 stopnie, no to te narty mogą na twardym stoku już zupełnie nie chcieć trzymać i tym samym być trochę problematyczne w jeździe. Natomiast do jeżdżenia poza trasami w większości, wiadomo, że freeride jeździ się po to, żeby jeździć w puchu, a nie po jakichś kalabrakach czy twardych stokach, no to to podcięcie 2 stopni powodujące, że narty są bardzo skrętne, że można nimi łatwo manewrować, jest dobrym podcięciem, dobrą wartością dla nart freeride'owych. Dla nart amatorskich wszystko w tym zakresie. Ja w większości przypadków dla swoich nart stosuję kąt podcięcia 1 stopnia. Nie jestem zawodnikiem, jestem dosyć wiekowy, a więc muszę też dbać o swoje kości i stawy. Tym samym ten 1 stopień jest to dobra wartość podcięcia dla nart, które stosuję na przygotowanych stokach. A więc oczywiście w nartach freeride'owych stosuję to podcięcie, o którym mówiłem, czyli 2 stopnie. A więc idziemy do serwisu albo kupujemy nowe narty i prosimy serwis, żeby wykonał nam pracę pod tytułem: proszę naostrzyć mi narty z boku na, załóżmy, 87 stopni plus kąt podcięcia 1 stopień. I takie narty otrzymujemy z serwisu, z dobrego serwisu zaznaczam. Jedziemy na narty, jeździ nam się fantastycznie. Wszystko działa idealnie, podcięcie jest doskonałe, nie powoduje, że narty za mocno trzymają, nie chcą puścić na końcu skrętu, nie powoduje również tego, że narty jakby za mocno pływają w jeździe na wprost i są trudne do kontroli. Wszystko jest idealne, no ale po przejeżdżeniu kilku dni okazuje się, że nasze narty są tępe, dlatego że na przykład warunki są twarde i musimy te narty naostrzyć. Ja tutaj mam taką przykładową jedną nartę, którą sobie przysunę. Struktura została zachowana, no bo po kilku dniach jeżdżenia nic się nam nie stało ze strukturą. Załóżmy, że nie mamy w nartach żadnych dziur i potrzebujemy je tylko poprawić tak, żeby dalej funkcjonowały doskonale. Moja rekomendacja jest następująca. Ostrzymy narty ostrzałką z kątem, który wcześniej sobie założyliśmy w serwisie 87 stopni, tylko z boku. Kiedy naostrzymy narty z boku, to powstał na nartach w tej płaszczyźnie, płaszczyźnie równoległej do ścianki bocznej, tak zwany drut, czyli troszeczkę pozawijany metal, który będzie powodował, że nasze narty nie będą trzymały zbyt mocno na krawędziach i jazda na nich będzie bardzo utrudniona. Otóż ten drut Zbieramy wyłącznie, jeszcze raz pokażę do kamery, wyłącznie pilnikiem diamentowym. Przykładając tenże pilnik diamentowy w prawidle lub bez, bardzo trudno jest pilnikiem diamentowym o gradacji 400 czy 200 jednostek spowodować stępienie krawędzi, nawet nieumiejętnie go prowadząc. Przykładamy płasko do krawędzi pilnik diamentowy z wodą lub bez, jak kto woli. Ja na przykład robię to bez wody. I zbieramy drut. Tutaj tego drutu oczywiście nie ma, bo są to kompletnie nowe narty. I zbieramy drut, który powstał przy ostrzeniu boku. I to wszystko. Następnie czyścimy ślizgi, smarujemy narty i mamy narty gotowe do jazdy. Dlaczego nie stosujemy prawidła? To jest takie prawidło, które zada nam kąt oraz pilnika grubego do wyrównania nierówności i do naostrzenia za pomocą tego pilnika krawędzi od spodu. Ja akurat to pokazałem tak, jak ja to robię. Ja wolę akurat przy ostrzeniu krawędzi bocznej ciągnę prawidło, natomiast przy ostrzeniu krawędzi od spodu, kiedy się to robi, o tym za chwilę, wolę to prawidło popychać. Ale jak kto woli. Dlaczego nie robimy tego grubym pilnikiem? Otóż wracamy do naszego rysunku. Jeżeli do tego zadanego już i założonego kąta przyłożę jeszcze raz prawidło, to albo zmienię kąt na większy, albo zacznę wjeżdżać i ścinać ślizg. Nawet jeśli tu zachowam kąt taki, jaki był wcześniej. Będę coraz bardziej z każdym ostrzeniem pilnikiem ścinał coraz więcej ślizgu. Nie jest to dobre, dlatego że taki coraz węższy ślizg powoduje to, że narty nasze będą coraz bardziej niestabilne i tym samym nie będą chciały jeździć tak dobrze jak wcześniej. Druga rzecz, jeżeli na przykład tutaj będziemy zbyt mocno naciskać pilnik i spowodujemy, że zwiększymy kąt, no to oczywiście nasze narty nie będą chciały trzymać tak, jak trzymały po założeniu tego kąta właściwego, dlatego że z każdym ostrzeniem pilnikiem od spodu, grubym pilnikiem od spodu, będziemy zwiększać kąt tuningu. Widziałem narty, naprawdę. Widziałem narty w serwisie, które po przepuszczeniu przez tak zwane planowanie, walec kamienny po przepuszczeniu tych nart powiedzmy 10 razy przez ten zupełnie płaski walec kamienny, krawędzie jeszcze ani razu nie dotknęły do kamienia. Po prostu były tak strasznie mocno podniesione za pomocą serwisu ręcznego. A więc proszę zwrócić na to uwagę, żeby nie zmieniać kątów tuningu, dlatego że one są bardzo istotne i powinny być odpowiednie dla naszego stylu jazdy oraz stosowanych nart.
Kiedy stosujemy prawidło i pilnik, i ten pilnik gruby do założenia kąta? Tak jak powiedziałem, do założenia kąta. Ja na przykład w większości swoich nart sportowych, które jeszcze od czasu do czasu posiadam, tylko i wyłącznie idę do serwisu i proszę, no bo albo robię to sobie sam, robię planowanie ślizgów i strukturę. Po czym zakładam, jeszcze raz wezmę nartę, po czym takie narty idealnie płaskie od spodu, to znaczy kiedy wysokość ślizgów jest dokładnie taka sama jak wysokość krawędzi, biorę tenże gruby pilnik z odpowiednim kątem, tutaj mamy kąt 0,5 stopnia i zakładam idealnie, precyzyjnie kąt podniesienia krawędzi od spodu. A następnie, jak już to zrobiłem, gładzę to tę pracę za pomocą pilnika diamentowego. Robię to tylko raz, podobnie jak raz zrobiła to maszyna. I podkreślam to jeszcze raz, bo trzeba o tym wiedzieć. Jeżeli będziecie jeździć grubymi pilnikami, piłować krawędzie waszych nart od spodu, to za każdym razem będziecie albo zmieniać kąt tuningu, co może spowodować, że narty będą jeździły coraz lżej, ale za to będą trzymały coraz słabiej, albo będziecie zwężać ślizgi, co również będzie miało wpływ na stabilność nart na śniegu. Tak więc zaoszczędziłem wam trochę pracy, dlatego że wyprowadzenie krawędzi od spodu za pomocą jedynie pilnika diamentowego jest znacznie łatwiejszym zadaniem niż założenie nowego kąta czy heblowanie krawędzi od spodu za pomocą prawidła i grubego pilnika, a następnie gładzenie za pomocą pilnika diamentowego. Bądźcie zadowoleni i nie szlifujcie krawędzi od spodu za pomocą grubych pilników, o ile był założony na nartach odpowiedni kąt. Dziękuję. Jeśli podobał Wam się materiał, to dajcie łapkę w górę, subskrypcję naszego kanału. Jeżeli macie coś do powiedzenia w tym lub innym temacie, zostawcie komentarz, to jest bardzo istotne. W końcu z Waszych komentarzy mamy tematy do następnych filmów. Kupcie papierowego NTN-a, zapoznajcie się z programem Patronite. Wszystkie linki, które potrzebujecie, w opisie pod filmem. Dziękuję.